Cześć Kościele. Niezmiernie szczerze możemy dzisiaj tutaj być i powiem wam szczerze, że mam naprawdę serce przepełnione radością i dziękczynieniem Bogu, że możemy się tutaj spotykać. Ponieważ nie wiem, jak to było u was, ale u mnie okres pandemii był szczególnie ciężki. Nie ze względu na to, że musiałem siedzieć w domu i miałem studia prowadzone online, bo w sumie było mi to nawet na rękę, ale był dla mnie szczególnie ciężki, dlatego, że nie mogłem przyjść do kościoła i dlatego, że nie mogłem spotkać się ze znajomymi, wyjść na miasto, coś zjeść. A kiedy jesteśmy już przy kościele online, to nie wiem, czy wiecie, dzisiaj jest pierwsza taka nietypowa niedziela, ponieważ to jest pierwsza niedziela, kiedy mamy połączone nabożeństwo online i offline. Czyli jednocześnie spotykamy się tutaj w kościele, ale również są ludzie, którzy nas oglądają w internecie i cieszymy się bardzo, że jesteście z nami i też chcemy was serdecznie przywitać. Chcę wam opowiedzieć historię, która, znaczy historia, to jest sytuacja w zasadzie, która zdarza się mi, jak prowadzę samochód praktycznie codziennie na drodze. Jest to sytuacja, kiedy jesteś zmęczony po całym ciężkim dniu pracy czy różnych aktywności, wracasz do domu, jedziesz samochodem i stajesz w korku. Zdarza się to dość często, szczególnie teraz, kiedy mamy przebudowę w mieście, to te korki namnażają się. I stoimy w tym korku na prawym pasie i co chwilę mija nas samochód. Znaczy mija mnie samochód. Jeden, drugi, 10., 15. Pas się zwęża 15 metrów dalej i one się wciskają, każdy po kolei przede mnie, wiecie. I już zaczynam się gotować. Mówię, kurczę, stoję tyle czasu. Mówię, już marzę o tym, żeby wrócić do domu, ściągnąć tam buty, położyć w papciach po mieszkaniu. Dojeżdżamy do miejsca zwężenia, w miejscu, gdzie już zwęża się ten pas i podjeżdża samochód. To jest niemiecka marka, czarny kolor lakieru, marka na 3 litery, zaczynająca się na B. I nawet nie zapyta, on po prostu wjeżdża jak do siebie. On po prostu wjeżdża, nawet nie zapyta, czy może, czy coś takiego. W tym momencie w mojej głowie zaczyna się już rodzić takie myśli, mówię, kurczę, no po prostu to za burak. No po prostu, no nie mogę, no jeszcze ten mi się tu wciśnie. Czekam już tyle czasu, a ten jeszcze wjeżdża i w tym momencie dzieje się coś, co zmienia całe moje myślenie na temat tego człowieka. Mrugnął mi awaryjnymi. Co znaczy mrugnięcie awaryjnymi, jak się prowadzi samochód? To jest takie dziękuję. Takie przetłumaczenie na nasze to jest po prostu dziękuję, wiecie. I w tym momencie zamiast burak, to jest taki facet. Kurczę, nie no, fajnie. Fajnie, jedź sobie, w sumie ten jeden samochód, już i tak tyle wpuściłem, to w sumie to nic nie zmienia. Wiecie, wsiadam w fotelu, no i to jest kultura jazdy. Jedno prosty gest, jedno proste dziękuję zmienia całkowite myślenie o tej osobie.
Zaobserwowałem jeszcze jedną rzecz. Nie mogę powiedzieć, że to robię, bo jeszcze nie mam dzieci i jeszcze ich nie wychowuję. Jeszcze. Ale obserwuję rodziców, że jedną z pierwszych rzeczy, które uczymy swoje dzieci, to jest, że one muszą podziękować, kiedy dostaną cukierek, kiedy dostaną jakiś prezent, kiedy ktoś coś im da, kiedy ktoś coś im powie. To mama czy tata podchodzi do tego dziecka i mówi, co należy powiedzieć? Co powinieneś teraz powiedzieć? I dopóki on nie powie tego dziękuję i tam nie pogłaszczysz go, to nie dajesz mu spokoju. I w tym jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ uczymy dzieci od najmłodszych lat mówić dziękuję. A w sytuacji, kiedy my powinniśmy podziękować, często o tym zapominamy. Teraz chciałem się zwrócić do młodszej grupy słuchaczy. Słuchajcie, bo to będzie dla was kompletny szok. Jak ja się wyprowadziłem od rodziców, słuchajcie, to się okazało, że pranie się nie robi samo. Zakupy nie robią się same. Mieszkanie się samo nie sprząta. W ogóle kto to robi wcześniej? No nie mam pojęcia, kto to robi. No przecież zawsze miałem wszystko wyprane i zawsze wszystko leżało w szafie. Wiadomo, wiem, że pranie robi pralka, nie? Ale... I obiad gotuje kuchenka, no ale ktoś musi odpalić tą kuchenkę, ktoś musi zapakować tą pralkę. Kiedyś już wyprowadziłem z domu rodziców, wiecie, to okazało się, że ja muszę zrobić pranie, że ja muszę ugotować obiad, że ja muszę sprzątnąć. I wiecie, co jaką miałem największą refleksję z tym związaną? Że nigdy nie doceniłem moich rodziców, że oni to robią. Nigdy nie przyszedłem do nich i nie podziękowałem im za pranie, za zakupy, za posprzątanie mieszkania. Wiecie, jak rozmawiam z moją mamą, to nie przypominam sobie, że jak ona wraca z pracy i pytam ją, jak było w pracy, to ona staje w drzwiach, mówi, daj spokój z pracą. Mówi, w pracy? Stary, ja zaraz ci pranie zrobię. Nie! To nie jest marzenie mojej mamy wrócić do domu i zrobić pranie. To nie jest marzenie mojej mamy wrócić do domu i ugotować obiad. Nie, jej też się nie chce. Siedziała 8 godzin w biurze i nie ma ochoty gotować, prać, sprzątać. Niewyrażona wdzięczność to jest niewdzięczność. Jeśli nie podziękujesz komuś za coś, co zrobił, to znaczy, że jesteś niewdzięczny. Wiecie, niewdzięczność bardzo źle nam się kojarzy, bo to już brzmi tak grubo. Mówimy, że ktoś jest niewdzięczny, wiecie, to już jest naprawdę źle. Jak przyszedłem pierwszy raz do ICF-u na godzinę 9:30, o 9:30 mam takie spotkania, wszystkie osoby, które są zaangażowane danego dnia w nabożeństwo, przychodzą tutaj o 9:30 i mamy taki krótki okres inspiracji. Przyszedłem o 9:30 i wiecie, co wam powiem? Pierwsze, co mnie najbardziej zaskoczyło, ile o 9:30 to jest ludzi.
Ile osób bierze udział w tworzeniu każdego nabożeństwa. Dzisiaj rano policzyłem osób, słuchajcie, nas to było 25 osób. To jest szybka matma, to jest gdzieś 1/4, 1/3 sali. I to są wszystkie osoby, które poświęcają swój czas. Tutaj w kościele muszą przyjść wcześniej. Poświęcają swój czas w domu, wiecie, bo kazanie, szkółkę, to wszystko trzeba przygotować. Ciasto do kawiarni, które bardzo chętnie jemy, trzeba upiec. To wszystko kosztuje czas, wiecie. Grupa uwielbienia spotyka się w tygodniu. Oni są tutaj 8:30 w niedzielę rano. 8:30 w niedzielę rano. Przecież to jest... O matko jedyna, to jest tak wcześnie. Niektórzy dojeżdżają naprawdę z daleka, wiecie. Oni tutaj przychodzą tylko po to, żebyśmy mogli uwielbiać podczas nabożeństwa. Nie wiem jak wy. Mnie to dość mocno skonfrontowało. Ilu jest cichych bohaterów każdego nabożeństwa, których nie dostrzegamy. Wiecie, 4 osoby z grupy uwielbienia, MC, akustyk czy kaznodzieje, no to widzimy te osoby na każdym nabożeństwie. A ile osób nie widzimy? Ile osób nie doceniamy, które witają was na wejściu, które odpowiadają za wasze dzieci, tego nie widzisz podczas nabożeństwa. Wiecie już, o czym chcę mówić? Chcę mówić o dziękczynieniu. To jest temat, który już przerabiam od dłuższego czasu w swoim życiu. Ale podczas postu Bóg mi znowu przypomniał ten temat. Jak rozmawiałem z ludźmi, to dość dużo osób też miało podobne przemyślenia na temat dziękczynienia. I chciałbym teraz wam krótko się podzielić, bo już wiecie, co mówi, jakby, co ja myślę na temat dziękczynienia, ale zwróćmy się do Biblii. Otwórzmy Psalm 100 i przeczytajmy, co mówi Biblia na ten temat. Wznieście swój okrzyk na cześć Pana cała ziemio. Służcie Panu z radością. Przychodźcie do Niego z weselem. Pamiętajcie, że to Pan jest Bogiem. On nas stworzył i do Niego należymy. Jesteśmy Jego ludem i owcami Jego łąk. Co to znaczy, że jesteśmy Jego ludem i owcami Jego łąk? Biblia jest pisana i ma bardzo dużo odniesień do uprawy roli, do pasienia owiec, do łowienia ryb. To się chyba nazywa, że to jest pisana chyba w kulturze agrarnej, to się chyba jakoś tak ładnie nazywa. Bo po prostu wtedy ludzie rozumieli ten język, wiecie. Tam jeśli nie byłeś pasterzem, rybakiem albo nie byłeś rolnikiem, jako teraz mówimy to rolnik, wtedy nie wiem jak to się nazywało. Jeśli nie siałeś zboża i tego nie zbierałeś, to w sumie miałeś bardzo małe pole innego rozwoju swojej kariery zawodowej, bo w zasadzie wszyscy zajmowali głównie te trzy stanowiska. Jakbyśmy mieli to przerzucić na dzisiejszy język, to powiedzielibyśmy, że nie pasiemy się na łąkach Boga, tylko kupujemy w Jego sklepie. Że Bóg jest właścicielem Lidla i my kupujemy w Jego Lidlu, On nas zaopatruje, On nas karmi. Co jest napisane dalej? Wkroczmy w Jego bramy z dziękczynieniem, wejdźmy na dziedzińce z pieśnią chwały.
Jak byłem na Wawelu, to co to jest brama, się zorientowałem mniej więcej, jak przez nią przechodziłem, ale że weszliśmy na dziedziniec, to musiałem jakaś pani powiedzieć. Co to jest dziedziniec? Do niedawna jeszcze nie byłem do końca świadomy, ale co to znaczy na obecny język? To znaczy, że kiedy wchodzimy do relacji z Bogiem, kiedy zamykamy się w swojej komorze, kiedy zaczynamy się modlić, kiedy spotykamy się z samym Bogiem, to właśnie wtedy wchodzimy na dziedzińce i przechodzimy przez bramę i znajdujemy się w Jego obecności. I właśnie wtedy mamy być pełni dziękczynienia. Ponieważ Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność rozciąga się na pokolenia. Jak rozmawiam z moimi rówieśnikami, wierzącymi, niewierzącymi, ludźmi starszymi ode mnie, w wieku moich rodziców czy tak dalej, obserwuję pewną zależność, że my mamy wrażenie, że chyba bierzemy udział w jakimś wyścigu czasem. Że to jest wyścig posiadania i nie wiem, jak to ładnie ująć, mam takie słowo mania, ale to chyba nie jest dobre słowo, posiadania różnych rzeczy. Że zaczynamy myśleć, że Boże, przydałby mi się rower, bo muszę jeździć 2 km do pracy. Super Boże, fajnie, że mam rower, ale przydałby się teraz taki z przerzutkami, bo na jednym to ciężko jeździć. No wiesz co, Boże, w sumie idzie jesień, to już by się samochód przydał. Nie musi być duży, trzydrzwiowy na gaz, byle mało palił. No, ale w sumie jak już mam ten trzydrzwiowy, to fajnie było mieć też pięciodrzwiowy. Jak będzie, wiadomo, fajnie będzie można kumpli łatwiej przejść i tak dalej. I my tak się napędzamy, wiecie, ten samochód, a w końcu staje się S-klasą, mieszkanie, w które wynajmujemy, staje się willą z basenem i wielkim ogrodem. I to posiadanie różnych rzeczy zaczyna osiągać jakiś w ogóle niebotyczny poziom, że ten poziom rzeczy, które chcemy, zaczyna osiągać w ogóle daleko dalej niż powinniśmy. I to obserwuję wśród wszystkich, i w kościele, i poza kościołem, bo nam się wydaje, że radość przyjdzie w momencie, kiedy będziemy mieli te wszystkie rzeczy. Że radość przyjdzie, kiedy będziemy mieli deskę bambusową na podłodze, że radość przyjdzie, kiedy będziemy mogli położyć się w wannie z bąbelkami. Wiecie, to nie do końca tak jest. Jak obserwuję swoje życie, bo to wszystko, co mówię, to jest, przerabiałem przez dłuższy okres, to chcę wam powiedzieć, że to kiedy dziękujesz za to, co masz, to dopiero wtedy przychodzi radość. Radość przychodzi wtedy, kiedy dziękujesz, nie na odwrót. Nie kiedy ty jesteś szczęśliwy, to dopiero zaczynasz dziękować, bo to jest odwrócona zupełnie kolejność. Jak byliśmy z moim tatą w Afryce, to było 2-3 lata temu, już teraz nie pamiętam dokładnie, kiedy to było. To był krótki wyjazd tygodniowy, ale bardzo, bardzo, bardzo intensywny. Rozmawiałem tam z ludźmi w języku angielskim, mój angielski nie jest super, ale tyle, że się dogadam. Jak ich zapytałem, co u nich, to w języku angielskim jest taki zwrot I'm fine, thanks.
Jak zapytasz Anglika, on tak samo ci odpowie. Tylko że u Anglika to thanks, I'm fine brzmi troszkę inaczej niż brzmiało tam w Afryce. To jest po prostu zwrot grzecznościowy, który wszyscy powtarzają. Ale powiem wam, że tam w Afryce ten zwrot nabrał dla mnie zupełnie innego znaczenia, bo naprawdę u nich było wszystko w porządku. Chociaż po ludzku, jak tam wchodzisz, to tam nie jest wszystko w porządku. W sensie to nam się nie wydaje w europejskim standardzie, że tam jest wszystko w porządku. Że powiedzielibyśmy, że to jest bieda, że najbiedniejsi ludzie w Polsce to mają luksusy w porównaniu do tego, co oni żyją. To jest mur, jakaś deska ze szkłem, co nazywają oknem, krata z drutu i łóżko. To jest w zasadzie większość ich życia. Rozmawiałem z nimi, oni mówili, że jest wszystko w porządku, opowiadali, jak to nie jest fajnie u nich w kraju. Wiecie, kraj samych miliarderów, no to wiadomo, że fajnie, jest taka hiperinflacja, to jest druga największa na świecie hiperinflacja w historii. To jest kraj samych miliarderów. Oni stoją po benzynę na stacji w kolejkach dniami. Wyobraź sobie jechać zatankować samochód i stać 2 godziny w kolejce do dystrybutora? W ogóle niepojęte. Tam jest taka skala po prostu biedy. Ceny nie wywieszają cen w sklepach, bo ta cena się cały czas zmienia. Ona jest cały czas coraz większa. I kiedy z nim tak rozmawiałem, tak nie rozumiałem, czemu, za co oni dziękują, przecież oni nic nie mają. Ale jeszcze większa rzecz mnie zasmuciła, jak wróciłem do Polski. Wiecie, my wyszliśmy z tatą do mieszkania, my mamy przedpokój do remontu, tak patrzymy. Nie no, w sumie nie trzeba tego remontować, jest jeszcze okej. Ściany stoją, farba w 80% jest, także jeszcze jest okej. Przyszedłem do kościoła, widziałem się z niektórymi ludźmi 3 tygodnie, z niektórymi dłużej. Pytam, co u nich? I litania. Litania narzekania, co jest nie tak. Tu mnie strzyka, tam mnie boli. W pracy ciężko, wiesz, dużo pracy teraz. W domu coś tam się wydarzyło, zbijam swój ulubiony wazon i narzekanie. I narzekanie. Co u ciebie? Pierwsze, co słyszysz, nie tak to, nie tak to, nie tak to. Wiecie, mógłbym teraz mówić, że żyjemy w jakimś tam procencie najbogatszych ludzi na świecie, jeśli masz prąd i tak dalej, ale nas to nie rusza. W momencie, kiedy nie zderzymy się z prawdziwą biedą, to naprawdę nas nie rusza. David Steindl-Rast powiedział takie słowa. W codziennym życiu wyraźnie widać, że to nieszczęście czyni nas wdzięcznym, lecz wdzięczność szczęśliwym. I to właśnie są te słowa, które zaobserwowałem, że ci ludzie, oni są wdzięczni za to, co mają, bo nie mają nic według nas, ale według nich mają sporo i są szczęśliwi. A my nie doceniamy tego, co mamy na co dzień, a mamy naprawdę wiele. I nie jesteśmy szczęśliwi zawsze. Mój nauczyciel w technikum powiedział mi kiedyś takie bardzo ciekawe słowa. On mi tłumaczył co prawda co innego, ale użył takiej historii, która mnie tak mocno zainspirowała. On mi tłumaczył, co to jest punkt odniesienia. I on powiedział, że Amadeusz, jeśli porównujesz się z innymi, to jeśli porównasz się z milionerem czy miliarderem, miałem wtedy 16 lat, także moje jedyne rzeczy, które posiadałem, to plecak i piórnik. Jeśli porównasz się z milionerem, to się okazuje, że nie masz nic.
Ale jeśli porównasz się z Eskimosem, którego całe życie to jest iglo i dwa psy, to się okazuje, że jesteś niesamowicie bogaty. I to nie chodzi teraz o porównywanie się z kimkolwiek. To nie chodzi, że mam teraz stać w konkursie, no tak, ja mam źle, ale pan X ma gorzej. To nie o to chodzi w tym wszystkim. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że my jako chrześcijanie, nieważne w której pozycji jesteśmy, czy jesteśmy w pozycji milionera, w pozycji szesnastolatka w technikum, czy w pozycji Eskimosa żyjącego na Grenlandii, mamy za co dziękować. Milioner może dziękować za zaopatrzenie, za te wszystkie rzeczy, które ma. Ja jako szesnastolatek mogę dziękować za to, że mam się gdzie uczyć. Za to, że mam kochających rodziców, za to, że mam pełny dom, za to, że mam ciepło zimą, kiedy śpię. Eskimos może dziękować za dwa psy i iglo. On ma dwa psy i iglo. Ja nie mam iglo nawet. Rozumiecie, o co mi chodzi? Że nieważne, w jakim miejscu się znajdujesz, to zawsze masz za co dziękować. I chciałbym, żebyśmy teraz przeczytali list do Efezjan, 5 rozdział, 18 werset. Ale dbajcie o to, aby Duch mógł was stale napełniać. W związku z tym powtarzajcie sobie psalmy, sięgajcie do hymnów i natchnionych pieśni. Z całego serca grajcie i śpiewajcie Panu. Dziękujcie też zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dziękujcie zawsze i za wszystko. Zawsze i za wszystko. Co znaczy zawsze? Zawsze znaczy zawsze. Czyli kiedy idziesz do szkoły, kiedy jesteś tutaj, zawsze masz za co dziękować. Co znaczy za wszystko? Że każdy z nas ma za co dziękować. Każdy z nas ma za co dziękować. Może siedzisz sobie teraz i myślisz, dobra, Amek, byłeś w Afryce, oklepany temat. Wszyscy wiedzą, że tam jest źle, nikt tam nie byłem tam, także nie wiem, o czym mówisz. Może myślisz sobie, Grenlandia, mówię, chłopie, przecież Eskimosów jest tylko tam kilka, kilkanaście tysięcy w porywach. Mówi, co to jest za przykład? Za co ja mam dziękować? Przecież bolą mnie plecy, przecież brakuje mi nowego samochodu. Chciałbym, żebyśmy wrócili do Psalmu 100. I pozwólcie, że przeczytam go i wymienię rzeczy, za które możemy dziękować. Psalm 100 ma 14 wersów, 5 wersetów. Przeczytajmy. Wznieście swój okrzyk na cześć Pana cała ziemią. Służcie Panu z radością. Przychodźcie do Niego z weselem. Pamiętajcie, że to Pan jest Bogiem. On nas stworzył i do Niego należymy. Jesteśmy Jego ludem, owcami Jego łąk. Wkroczcie w Jego bramy z dziękczynieniem. Wejdź na dziedzińce z pieśnią chwały. Sławcie Go, błogosławcie Jego imię, ponieważ Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność rozciąga się na pokolenia. 14 wersów, 8 rzeczy.
8 rzeczy. Czy to nie jest niesamowite? Że w jednym krótkim psalmie masz 8 rzeczy, za które możesz dziękować. Ile Biblia ma stron? Sporo. Uwierzcie mi, znajdziecie, za co możecie dziękować. W książce napisanej przez Craiga Groeschela znalazłem takie słowa. Uczucia są w znacznej mierze jak fale. Nie możemy ich powstrzymać, ale możemy zdecydować, na której będziemy surfować. Uczucia są jak fale. Myślę, że dziękczynienie właśnie jest taką falą. Że to nie jest tak, że okoliczności muszą nas zachęcić do dziękowania. Nie, bo możemy sobie dążyć do iluś tam zer na koncie i wtedy stwierdzić, że będziemy dziękować. Nie będziemy wtedy nadal dziękować, wtedy będziemy chcieli jeszcze więcej tych zer. Jeśli zdecydujemy się, że dziękczynienie jest tą falą, na której chcemy surfować, to uwierzcie mi, że przyjdzie kompletna przemiana do waszych żyć, do naszego życia. Bo ja cały czas też jeszcze muszę się uczyć dziękować, bo też mi się zdarza jeszcze narzekać. Że kiedy wejdziesz na tą falę, to wszystko dookoła ciebie zacznie się zmieniać. Przyjdzie radość do twojego życia, przyjdzie zaopatrzenie do twojego życia i taka niesamowita relacja ze Stwórcą. Chciałem wam teraz pokazać pewien graf. Ten graf przedstawia moje życie modlitewne ileś lat temu. Jak widzicie, którego koloru jest najwięcej, to jest kolor zielony i to są prośby. Wiecie, ciężko mi się tego przyznać, ale kilka lat temu moja modlitwa wyglądała się w ten sposób, że przychodziłem do swojej komory i padało tak: Boże, dziękuję Ci za wszystko, ale to wszystko nie znaczyło wszystkiego. To wszystko znaczyło, Boże, Ty wiesz, o co chodzi, coś sobie wybierzesz. Przychodziłem do komory modlitewnej z listą zakupów i zaczynałem czytać. Jakbym przyszedł do sklepu i mówił pani ekspedentce, wędlina, mleko, mąka. Tak przychodziłem do Boga i zacząłem modlić. Boże, potrzebuję tego, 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 to będzie fajne. Gdzie jakiś przepraszam za grzechy, które popełniam każdego dnia? Gdzie jakieś dziękuję za to wszystko, co mnie otacza? Żyłem w takim przeświadczeniu, że wszystko, co mam, wszystko, co mnie otacza, mi się po prostu należy, bo żyję tutaj, bo rodzice mi dali, bo po prostu to jest dla mnie. Usłyszałem pewne kazanie pewnego pastora. Nie wiem, czy pamiętacie, Ula mówiła dokładnie o tym samym u nas w kościele. On powiedział, żebyśmy w każdej modlitwie wyciągali rękę z wyciągniętą piątką i wymienili 5 rzeczy, za które dziękujesz. W każdej modlitwie zaczynałem modlitwę od tego. I nagle 5 było za mało. Z 5 zrobiło się 6. Z 6 8. Z 8 12 i zaczęło rosnąć. Wiecie, to nie był ciąg geometryczny, że to nagle było tak. I już wiecie, półtora godziny tylko i wyłącznie dziękowania. Nie. To było małymi krokami. To rosło bardzo, bardzo powoli, ale rosło do góry. Poproszę ten drugi wykres. I ten wykres zaczął wyglądać tak, jak ten z waszej prawej strony.
W mojej modlitwie pojawiło się dużo więcej dziękczynienia. I wiecie, co zaobserwowałem? Że kiedy przychodziłem z listy zakupów, to moje życie modlitewne było pustynią. Wychodziłem z mojej komory i w zasadzie nie czułem nic. To był czas zmarnowany, bym tak to nazwał teraz. Gdzie nie wychodziłem posilony, nie wychodziłem jakoś zachęcony, nie wychodziłem z dobrym nastrojem. Po prostu modliłem się i wracałem do swoich zajęć. Pan Bóg da mi słonia ze złotym łańcuszkiem. Ale w momencie, kiedy przyszedłem na ten drugi wykres, to chcę wam powiedzieć, że w moim życiu pojawiła się radość, pojawiła się obfitość i głód relacji z Bogiem. Powiem wam, że teraz nie zaczynam modlitwy bez słowa dziękuję i bez uwielbienia Boga. I chcę wam powiedzieć, że to naprawdę, naprawdę przynosi niesamowitą, niesamowitą radość, niesamowite szczęście do mojego życia modlitewnego, ale też do życia prywatnego. Chcę wam dać prosty sposób. To nie jest mój sposób. Nie wiem, kto ogląda vlogi czy filmiki pastora Michała, ale on miał taki odcinek, jak się modlić Słowem Bożym. Powiem wam, że ja już to, Michał mi trochę zaspoilerował ten odcinek, bo ja byłem u niego na konsultacjach, nazwijmy to w ten sposób, i dokładnie powiedział mi ten sposób. I chcę wam powiedzieć, że to jest naprawdę niesamowite. Kilkukrotnie otwierałem Biblię w dowolnym miejscu Ewangelii i znajdowałem rzeczy, za które mogę dziękować. Za życie Piotra, za życie wszystkich uczniów, za cuda, które czynił Jezus, za uzdrowienia, które się dokonały. I że dzięki temu, że w tej książce są zapisane te rzeczy i że ludzie, którzy to obserwowali, ja mogę teraz się tym silić i mogę dziękować za te rzeczy. Chociaż to się wydarzyło 2000 lat temu. 2000 lat temu. Ja dzisiaj mogę być wdzięczny za to, co się działo w Biblii. W moim wydaniu Biblia ma 139 stron. Liczyłem. Odjąłem sobie, o tak. Wiecie, co to znaczy? Że ma 139 stron, za które możesz dziękować codziennie, codziennie, codziennie i na nowo. Skończ wszystkie cztery Ewangelie, otwórz je od początku. I to nie jest wyścig, że teraz muszę, nie wiem, dzisiaj wrócę do domu, Ewangelia Jana, cały rozdział, czy tam całe trzy rozdziały. To nie chodzi o to, to nie jest wyścig. Kiedy wchodzisz do komory, otwórz sobie jakiś werset, jakiś wycinek, może być o czymkolwiek i dziękuj za niego. Jeśli ci za mało, weź kolejny. Jeśli ci za dużo, to dziękuj następnego dnia za to samo. Wejdź do swojej komory i po prostu dziękuj. Mistrz Eckhart napisał takie słowa. Jeśli wdzięczność jest jedyną modlitwą, jaką odmawiasz w ciągu swojego życia, to będzie w zupełności wystarczająca. Jeżeli wdzięczność jest jedyną modlitwą, którą modlimy się w ciągu swojego życia, to jest wystarczające. To jest wystarczające, żeby być zbawionym. To jest wystarczające, żeby być szczęśliwym. To jest wystarczające, żeby być blisko Boga. Chciałbym, żebyśmy teraz powstali.
Dam wam praktyczny przykład, jak można być po prostu wdzięcznym. Kto z was ma dzieci w ICF Kids? Przyznać się. Chodź, Kasia. Ile masz dzieci w ICF Kids? Dwoje. Jesteś szczęśliwa, że mogli ktoś się nimi zająć podczas tego kazania, że mogła być tutaj?
Oczywiście.
Słuchaj, to weź tą czekoladę, podejdź do kogoś z ICF Kids i podziękuj mu po nabożeństwie.
Super. Dziękuję.
Komu podobało się dzisiaj uwielbienie? Wiesz, co zrobić z tą czekoladą. Będziemy się teraz modlić. Proszę, żebyśmy zamknęli oczy, spuścili głowy. Ojcze, ja chcę Ci przede wszystkim podziękować, Panie. Ja dziękuję Ci za to, co wydarzyło się na krzyżu, Panie, że to, że my tu jesteśmy, to, że dzisiaj się tu znajdujemy, Panie, że to ma jakikolwiek sens, Panie. Że to Ty dajesz sens naszemu życiu, że to Ty nadajesz sens temu wszystkiemu, co robimy, w co wierzymy, Tato. Ja dziękuję Ci za tych wszystkich ludzi, którzy tutaj byli, Panie. Dziękuję Ci za te wszystkie decyzje, które podjęły dzisiaj, za wszystkie serca, które podjęły dzisiaj decyzję, że chcę być wdzięczny, chcę być wdzięczna, że chcę każdego dnia dziękować za to, co mam, bo mam za co dziękować, Ojcze. Dziękuję Ci za ten dalszy tok, za tą dalszą część nabożeństwa. Chcę Ci też dziękować za tą przepyszną kawę, którą będziemy mogli wypić, Panie. Dziękuję Ci za wszystkie osoby, które są Ci odpowiedzialne za tą kawę, Panie. I proszę Cię, żeby to była dobra niedziela i cały dobry tydzień. Amen.
Amen. Amen. Amen.